Usiądźmy jeszcze i przed adoracją wysłuchajmy ogłoszeń. Po mszy świętej zapraszamy dzieci do stopnia tutaj komunijnego po błogosławieństwo. Jutro święto świętego Kazimierza Królewicza. W tym tygodniu także będziemy modlić się o dar powołań do służby w Kościele z racji pierwszego czwartku miesiąca. Od przyszłej soboty rozpoczniemy rekolekcje wielkopostne. Poprowadzi je ksiądz Andrzej Gawlas. Starajmy się już dziś tak planować powolutku ten tydzień, który będzie, aby znaleźć czas, aby zachęcić bliskich, sąsiadów, znajomych, aby w tych rekolekcjach wziąć udział. Plan będzie podobny do tego z lat ubiegłych. Postaramy się, aby był też i na stronie i po prostu od przyszłej soboty będziemy już informować bezpośrednio o poszczególnych naukach. Zapraszamy do udziału w tradycyjnych nabożeństwach. Dzisiaj Gorzkie Żale o godzinie 14:45, a w piątki po mszy świętej nabożeństwo Drogi Krzyżowej. Zachęcamy wszystkich do czytania Pisma Świętego, prasy katolickiej. Jest gość niedzielny, historia, takie powiedzmy szersze opracowanie dla tych, którzy lubią więcej czytać. Z tyłu znajduje się także głos świętego Marcina w takiej formie znowu krótszej. Zachęcamy do tego, aby po prostu z jakąś gazetką się zapoznać. W zakrystii też można nabywać już paschaliki, które rozprowadza Caritas. To jest ta świeca, którą zapalamy w sobotę Wigilii Paschalnej. 14 marca, czyli dzień po rekolekcjach, chcemy udać się do kina na film Powołany 2. Tak z polecenia, z tego co słyszałem, film, który wart jest obejrzenia, dlatego zachęcamy do tego, aby się już powolutku wpisywać i 14 marca w czwartek na 19 udamy się do kina na ten film.